Siema. W dzisiejszym odcinku e, powiedzmy finalizuję stage pierwszy na moim motocyklu. To może szybko powiem, czym jest stage pierwszy dla tych, co nie wiedzą. Stage pierwszy polega na tym, że wymieniamy w naszym motocyklu e, układ wydechowy, filtr powietrza i potem stroimy sam motocykl przez e, zmiany map, które określają, jak dużo e, paliwa jest dostarczane do silnika. E, I e, dzisiaj właśnie robię ten ostatni etap, czyli e, zmienianie map, e, strojenie motocykla. No i dobra, no i teraz po co nam w ogóle jest potrzebne to strojenie? Ano dlatego, że zmieniając filtr powietrza i zmieniając wydech, e, prawdopodobnie zmieniamy e, ilość powietrza, ilość tlenu, która jest dostarczana do silnika. E, I z tego względu, e, no, żeby poprawić samą kulturę pracy silnika, żeby dostarczyć odpowiednią ilość paliwa, musimy zmodyfikować e, te mapy. E, Częste pytania, które się pojawiają, to jest, czy jeśli na przykład modyfikuję sam wydech, jeśli wymieniam wydech, czy jeśli wymieniam e, tłumiki, to czy muszę stroić e, motocykl, czy muszę modyfikować mapy. I spotkałem się z różnymi opiniami. E, Słyszałem takie opinie, że jeśli modyfikujemy sam wydech, to nie potrzebujemy zmieniać mapy, ale też e, słyszałem opinię, że jakakolwiek ingerencja w przepływ e, powietrza <laughs> przez e, silnik e, musi się wiązać, albo przynajmniej powinna się wiązać e, właśnie potem z użyciem jakiegoś tunera, e, żeby wszystko potem fajnie wyregulować. W moim przypadku ja mam co prawda fabryczny filtr, e, ale jest to filtr, który dostarcza dużą ilość powietrza do silnika i mam zmodyfikowany wydech, więc tutaj to akurat jak najbardziej pewnie należałoby e, go przestroić. I żeby to zrobić, zakupiłem Vance and Hinesa Fuelpak trzy. Tutaj jest pudełeczko. Więc taki tuner kosztuje dwa tysiące złotych, więc nie jest to mało. Chyba największy jego minus to jest to, że on zostaje sparowany z motocyklem. On szczytuje V I N i, e, no, potem jest związany z tym motocyklem, e, sparowany na zawsze. E, a nawet w tym tygodniu widziałem na jednej z grupek facebookowych, jak ktoś, e, wrzucał, że właśnie ma na sprzedaż dwa fuel packi, e, i sprzedawał je w połowie ceny i tam się rozległa do, dość duża burza w komentarzach, bo na dobrą sprawę gość sprzedawał coś, co jest bezużyteczne. On sam się nawet próbował wykłócać, że można potem sparować taki fuel pack z innym motocyklem. Otóż nie, nie można, więc nie kupujcie używek.
E, trzeba kupić nowy albo przynajmniej używany, <laughs> znaczy używany, no taki, który był kupiony wcześniej przez kogoś, ale nigdy nie został podłączony do żadnego motocykla. E, super zaletą tego jest e, to, że mamy aplikację na Androidzie, więc na dobrą sprawę instalacja i zmienienie mapy jest dziecinnie proste. Instalacja polega tylko i wyłącznie na podłączeniu Fuel Packa do e, gniazda diagnostycznego. E, no i to jest tyle. E, to jest jedyne wolne gniazdo. W przypadku dyni jest z lewej strony. Jeśli jeździcie Softailem albo Sportsterem, to może być gdzie indziej, ale tam w instrukcji w Fuel Packu widać dokładnie, gdzie te, te gniazdo powinno się znajdować. Więc podłączamy do tego gniazda, odpalamy zapłon, łączymy się komórką z, z tym Fuel Packiem i wybieramy konkretną mapę. Minus jest taki, że nie możemy ręcznie modyfikować wartości w mapie, co może być istotne dla osób, które są nieco bardziej obeznane w temacie albo mają dostęp do hamowni. Dla osób takich mocno zaawansowanych to może być ważne. Dla amatorów, mechaników amatorów takich jak ja, no to wiem, że i tak bym tych map pewnie nie modyfikował, bo bym zrobił więcej szkody niż pożytku. Aczkolwiek sam ten Fuel Pack ma możliwość autotune'u, co jest fajne, bo odpalacie sobie autotune, jeździcie po, wiecie, po mieście, no tam gdzie zazwyczaj jeździcie motocyklem, czy to trasa, czy to miasto, i on wtedy sczytuje parametry z silnika i sam dostosowuje mapę do stylu jazdy, czy też do warunków zewnętrznych, więc jeśli na przykład jesteście na wyjeździe w górach, gdzie ilość tlenu w powietrzu jest trochę inna i pewnie będziecie inaczej jeździć niż jak jeździcie zazwyczaj na co dzień po mieście, to wtedy możecie sobie odpalić takiego autotuna w trasie i on powinien jakby stworzyć, wyliczyć najbardziej optymalną mapę, więc to jest bardzo spoko. A jeszcze innym wa- ważnym plusem w porównaniu na przykład jakiegoś Power Commandera to jest to, że no, to jest aplikacja na telefon, więc nie musicie podłączać się do laptopa, możecie, tak jak już wcześniej powiedziałem, w trasie, w mieście, gdziekolwiek możecie się połączyć i, i tam sobie zmienić mapę, czy odpalić autotuna. A, i e, nie ma potrzeby zdejmowania tego Fuel Packa po, e, po zmienieniu mapy. O, ja na dobrą sprawę sobie go tutaj wcisnąłem, bo jest trochę miejsca.
I tyle, zamykam i będę z nim jeździł, e, będę sobie tam bawił się tym autotunem. Jeszcze jeśli chodzi o samą aplikację, chciałbym Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. O, więc to jest ta aplikacja, tutaj z takich najważniejszych rzeczy to macie po prostu map lookup. Odpalamy, pyk. O, tutaj od razu widać, że się połączyliśmy z moim motocyklem. Search for map. Teraz mamy menu, w którym możemy sobie wybrać producenta wydechu. W moim przypadku to jest Bassani, czyli sobie wybieram Bassani Road Rage dwa w jeden. No i tutaj mam niżej result, mapa. E, tak jak widać, Bassani Road Rage dwa w jeden Standard Baffle Stock sto dziesięć cali High Flow Air Filter. Więc wszystko się zgadza, wystarczy wcisnąć w tą mapę, on wtedy zrobi backup e, obecnych ustawień, e, zapisuje je na serwerze i wgrywa nową mapę i to właściwie tyle, więc tak jak widzicie, no, instalacja tego jest super prosta i obsługa tej aplikacji też jest super prosta. Jeśli chodzi o producentów wydechów, no to macie tutaj chyba wszystkich takich większych. E, Jest oczywiście Vance and Hines, Two Brothers Racing, S N S, więc no myślę, że naprawdę musielibyście mieć jakiś tam bardzo customowy wydech, żeby nie było go na tej liście. No i to jest tyle. No właściwie mapa jest zainstalowana już na tym motocyklu. Chciałem jeszcze zaraz zrobić szybką rundkę wokół komina, żeby zobaczyć, e, jakie są odczucia e, z samej jazdy z taką zainstalowaną mapą, czy jestem w stanie wyczuć jakąś, jakieś różnice, bo w teorii zainstalowanie takiej mapy może nawet e, dodać Wam parę koni. Te mapy fabryczne, które są instalowane w Harley'ach, e, są robione w taki sposób, żeby motocykl spełniał jakieś tam normy, e, europejskie normy spalań, więc e, można powiedzieć, że jak motocykl wyjeżdża z fabryki, to, to ma już na sobie jakiś tam kaganiec, jeśli chodzi o, o, o te strojenie, więc w teorii powinien jeździć lepiej. No zobaczymy. Dobra, muszę zaraz wyprowadzić motocykl i się przejedziemy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
No i jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, nie mam owiewki. Już jechałem bez owiewki w tym tygodniu przez Kampinos i cytując serial Czarnobyl, not great, not terrible. To znaczy, no przy większych prędkościach wiadomo, ten wiatr trochę przeszkadza, ale nie jest tak źle, jak sądziłem, że będzie, ale no Już trochę pojeździłem z tą owiewką i się przyzwyczaiłem do tego, że jednak e, ten wiatr nie próbuje mnie zdmuchnąć i e, tak mnie nie uderza, w szczególności w klatkę piersiową. A, ale zamówiłem Road Warriora Memphis Shades. Czekam, aż wróci. Będzie trochę niższy, więc mam nadzieję, że nie będzie aż tak bardzo zasłaniał widoku z kamerki. A póki co trochę sobie pojeżdżę bez owiewki. Zobaczymy, czy instalacja tego fuel packa będzie odczuwalna. Ja głównie chciałem go zainstalować dlatego, że mam straszne strzały z wydechu, które pojawiają się dlatego, że powietrze wraca w górę wydechu i ze względu na niespalone paliwo po prostu dochodzi do detonacji, to jest, słuchaj, ten strzał. I to się dzieje zazwyczaj w momencie, kiedy odpuszczamy gaz. O, teraz na przykład zdecydowanie tych strzałów jest dużo mniej. Nie wiem, może to jest efekt placebo, ale wydaje mi się, że motocykl jedzie dużo bardziej e, płynnie, znaczy silnik pracuje dużo bardziej płynnie, w ogóle wydech nie, nie strzela. Z tego, co, co, co czytałem, z tego, co widziałem na YouTubie, to mm, mechanicy wypowiadają się tak, że w przypadku niektórych wydechów e, pozbycie się tych, e, tego deceleration pop, tego strzelania, może nie być możliwe. Im bardziej wydech jest otwarty, tym trudniejsze może być pozbycie się tego strzelania. Ale w moim przypadku póki co po instalacji tej mapy no nie usłyszałem nic, gdzie poprzednio no tylko odpuszczenie gazu powodowało te strzały. Ja wiem, że niektórzy lubią to i wolą, żeby tak zostało. Ja chciałem to zlikwidować, bo no jeżdżę dużo w mieście i nie chcę straszyć ludzi. I tak już mam głośny wydech. Ale póki co wygląda na to, że zadziałało. No nie, nie słyszę. Zobaczymy, jak wyjadę na trochę e, drogę, gdzie mogę szybciej jechać, jakie będzie odczucie. E, wydaje mi się, że naprawdę jedzie płynniej. O, słychać lekkie popy. No więc całkowicie te strzelanie nie, na pewno nie zostało zlikwidowane. Ale wydaje mi się, że jest mniejsze. No wydaje mi się, że naprawdę jakoś ten silnik lepiej pracuje. Chociaż wiecie, no to może być efekt placebo. Mam zamiar jeszcze nagrać kilka filmików z sesji e, z autotunem. I wtedy zobaczymy, jak ten autotune sobie poradzi. Ale póki co, no jestem zadowolony. Na pewno strzela mniej z wydechu, a o to głównie mi chodziło. Więc można powiedzieć, że cel został osiągnięty. No tam słychać jakieś pojedyncze strzały, ale to nie jest nic w porównaniu do tego, co się działo wcześniej. Wcześniej to jak odpuszczałem gaz, to było dosłownie jak, wiecie, strzały z jakiegoś kałacha. I były super głośne, a teraz tam jakieś takie, wiecie, przebijanie <laughs> balona, więc Spoko. No więc podsumowując, wydaje mi się, że silnik pracuje lepiej. Eee, strzały z wydechu zostały naprawdę mocno zredukowane, aczkolwiek nadal występują, ale dużo rzadziej niż wcześniej, więc póki co jeszcze muszę się trochę e, pobawić z tym autotunem, ale na razie jestem naprawdę zadowolony z zakupu i moim zdaniem warto. dwa tysiące złotych, no to jest sporo, ale kurde, naprawdę, no instalacja tego to jest pięć dziesięć minut, efekt czuję, więc jest git, jest spoko. Na dzisiaj to wszystko. E, w przyszłości, tak jak już powiedziałem, będą te autotuny, więc jeśli chcecie, e, dowiedzieć się, jak, e, ten Vance and Hines Fuelpak spisuje się po, powiedzmy, nie wiem, tysiącu kilometrów, e, to subskrybujcie mój kanał. Wszystko, siema!